Cześć, witajcie w pierwszym Q&A na kanale Sześciennej Geometrii. Tak, wiem, Marcin, wiem, pierwszy. <laughs> Tak, to taki pierwszy próbny, może się nigdy więcej nie powtórzy. Odcinek Questions and Answers. Ponieważ ostatni rozkład zajęć moich nie pozwalał mi za bardzo przesiadywać, odpisywać i również trochę się to odbijało na kręceniu, dlatego taki oto Q&A popełniam. Inna sprawa, że nie wiem, czy będę miał wystarczająco dużo czasu, żeby nakręcić odcinki na przyszły tydzień. Więc oto jest pytanie numer 1 od Wiktora. Jak zainstalować paczkę? Tu chodzi, domyślam się, o paczkę mistrzów Minecrafta i magii. Zbiór pytań jest z różnych odcinków na przestrzeni ostatniego miesiąca, więc będę mówił, o co chodziło. Jak wygląda instalacja paczki? Instalacja paczki na kliencie i na serwerze wygląda bardzo prosto. Jest to typowy Forge Pack, czyli jeśli chcemy zainstalować ją na kliencie, ściągamy Forge'a, instalujemy Forge'a, uruchamiamy Minecrafta na Forge'u. W momencie, kiedy on stworzy swoją strukturę katalogów plików, wtedy po prostu zawartość paczki, którą pobieracie z linku, którą znajdziecie zawsze aktualną pod najaktualniejszym filmikiem, czyli ostatnim filmikiem, jest zawsze najbardziej aktualny link. Wcześniejsze nie gwarantuję, że będą działały. I po prostu wtedy zgodnie z tym, co jest napisane również w plikach w środku, podmieniacie folder mods i folder configs. Jeszcze czasem może się okazać, z tytułu, że jest to paczka na 1.7.10, może się okazać potrzebne dopisanie do klienta parametrów, które również znajdziecie w plikach, w README i tak dalej, tam w środku w tej paczce, którą wam przygotowałem. Jeżeli odpalacie serwer, analogicznie instalujecie Forge'a jako serwer i uruchamiacie go z bata z tymi parametrami. Jeżeli macie serwer na hostingu zewnętrznym, zasadniczo niczym się to nie różni, tylko nie używacie bata z parametrami. Tam w ogóle chyba parametrów wtedy na hostingu nie trzeba używać, ale jeżeli będziecie mieli jakieś problemy z tym uruchomieniem, to możecie, myślę, udać się do pomocy technicznej, żeby wam coś podpowiedzieli, bądź nakierowali was na w jaki sposób uruchamiać serwer na modach. Jeżeli dalej macie problemy, nie wiem dlaczego u mnie działa. Pytanie numer 2. Kari, będziesz nagrywał technomaterię i geometryczną górę jak kiedyś? Pytanie podwójne od Klaudiusza, <laughs> zadał to kilka razy. Nie. Nie, w tej chwili geometrycznej góry i technomaterii na razie nie mam w planach nagrywać odcinków z dwóch powodów. Po pierwsze, bo Geometryczna góra trochę już nie mam czasu, żeby po prostu grać w tej chwili na niezmudowanym Minecrafcie. Jakoś mnie to chwilowo nie pociąga. Inna sprawa, że od tamtej pory już wyszły trzy wersje gry, czy dwie wersje gry tak naprawdę, bo geometryczna góra była na 1.72 chyba. I no to teraz mamy 1.70, za chwilę będzie 1.8, może się coś zmieni w przyszłości. Na razie wanilowego Minecrafta nie planuję wskrzeszać. Jeśli chodzi o technomaterię, tu być może prędzej to nastąpi, jednak zniechęciłem się do technomaterii z uwagi właśnie na wszechobecne bugi na wersji głównie Industrial Crafta, który Industrial Craft mnie poirytował, bo zamiast wypuścić coś nowego, no to cały czas coś zmieniali i tak w kółko, i tak w kółko. Inna sprawa, że paczka na technomaterii była trochę niezoptymalizowana i bardzo, bardzo dużo rzeczy brakowało, bardzo się męczyłem z tego powodu. Po prostu były gdzieś pomiędzy dziury takie, których nie dawało się w żaden sposób przeskoczyć i utrudniało to tylko rozgrywka. Więc jeśli Technomateria wróci, to już w sezonie trzecim w nowej konfiguracji, ale na to w tej chwili też nie mam żadnych planów. Pytanie numer 4 od Tornado Tajfuna. To w sprawie odcinka zeszłotygodniowego, który się ukazał w poniedziałek, gdzie nagrywałem z GF-em i niestety nie nagrał się głos GF-a z TeamSpeaka. Zastanawia mnie jedno, czy jak nagrywacie razem, to awaryjnie ta druga osoba nie może nagrywać samego swojego dźwięku i w razie wpadki przesłać pliki do podłożenia. To by miało całkiem dużo sensu, nawet ma całkiem dużo sensu, aczkolwiek no nie mogę wymagać od innych, żeby nagrywali to, co ja powinienem nagrywać tak naprawdę, a takich wpadek jak tamta to raczej się nie planuje, ponieważ wcześniej, kiedy nagrywałem testowo, wszystko było w porządku, później coś zmieniłem i już było do bani i tego już nie wyłapałem przed nagraniem i paradoksalnie później po nagraniu ja to naprawiłem, bo jak się już zorientowałem, co się stało i teraz też powinno działać, jeżeli ktoś będzie nagrywał, znaczy rozmawiał ze mną na TeamSpeaku, ale to się dzieje. Zazwyczaj niestety w momencie, kiedy następuje taka wpadka, to niestety ten materiał jest rzadko kiedy do powtórzenia, po prostu najczęściej przepada. No, głupio by było, żebyśmy nagrywali ścieżkę dialogową osobno. Pytanie numer 5 od Duszę, bo muszę. <laughs> Kozacki nick. Zaczniesz nagrywać tę serię w 1080p. Pytanie się tyczy serii World of Minecraft, Kroniki Wilkołaka, przynajmniej tak myślę, że chodzi tylko o Kroniki Wilkołaka, ewentualnie o całą World of Minecraft. Nagrywanie w 1080p dla mnie jest problematyczne, ponieważ mój monitor nie posiada takiej rozdzielczości. Jest to monitor 16:10 w 1680 na 1020 max, więc niestety nie byłbym w stanie nagrywać Full HD, czyli w 1080 Tak, dobrze podałem rozdzielczość, no cokolwiek, jest 1600 na 1200, więc niestety 16 na 9 nie da, nie posiada, no po prostu nie obsługuje rozdzielczości Full HD. Gdybym chciał, mógłbym projekt przeskalować, wyrenderować go w Full HD. Niestety wtedy wbrew pozorom bardzo dużo no, straciłbym na jakości tego nagrania, ponieważ to wszystko zostałoby rozciągnięte, te piksele by się po prostu powiększyły i tak dalej. No niestety, pikseli z powietrza nie nastrugam. Więc niestety na 1080p nie ma szans. Prędzej, znaczy, nie oszukujmy się, tak? Ja i tak nagrywam w tym moim 16 na 10 na full screen, tylko jest to zeskalowane w dół do 720. Jeżeli chcesz, bo myślę, że o to chodzi, chcesz oglądać to na pełnym ekranie, to daj znać, być może będę w stanie podkręcić bitrate o parę milionów, na przykład z 6 do 8 albo z 8 do 10. Wtedy na pewno jakość się poprawi. No niestety to jest miecz obusieczny. Będę to musiał dłużej renderować i dłużej wrzucać, bo pliki będą większe. Pytanie numer 6 albo 7. Nie jestem pewien, bo się już pogubiłem w tych pytaniach. Następnym razem sobie będę musiał numerować na karteczce. Kari, masz w planach nagrywanie z kamerką? Pytanie od Klaudiusza Górka, to z okazji któregoś odcinku świątecznego. Vlog sylwestrowy z mistrzami? Nie. <laughs> Nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek z mistrzów kręcił jakieś vlogi. Pixel Lady była całkiem blisko, bo wyprodukowała śmiejącego się Szopa, ale ja raczej nie planuję tego, a na resztę mistrzów nie mam pojęcia. Musicie się ich pytać. Poza tym nie mam kamerki, nie mam warunków. No cóż, <laughs> nie tym razem. Może kiedyś. Karibiri, a gdzie można pobrać paczkę od Szamana 11? I od razu padła odpowiedź ze strony Adama Kowalskiego, że pod fail logiem, to jest fail log świąteczny, tak, wtedy się pojawił pierwszy link, a teraz, tak jak już wspomniałem wcześniej, na początku tego faka, nie faka, Q&A. W faku to jest Frequently Asked Questions, czyli takie pytania, które się powtarzają często. Zawsze najaktualniejszy link do paczki jest pod ostatnim filmikiem z serii, czyli mówimy tutaj o paczce Mistrzów Minecrafta i Magii, czyli pod ostatnim filmikiem Mistrzów Minecrafta i Magii. Pytanie numer 8. Ile kosztuje ta gra? To jest pytanie o World of Warcraft. Tutaj musisz rozłożyć kwestię związaną z WoWem na dwa czynniki. Pierwsze jest to abonament, który teoretycznie jest opłacany miesięcznie. Mówię tutaj o serwerach globalnych, oficjalnych serwerach Blizzarda. I jest to tam rzędu 12 euro, 14 euro, jakoś tak, miesięcznie, za 30 dni gry. Jeżeli opłacasz sobie na przykład grę za pół roku z góry, bo można również coś takiego wystrugać, to cena za miesiąc spada chyba do 10 euro, coś takiego w tych granicach.
Jednak w tej chwili Blizzard planuje wprowadzić odpłatność za grę przy pomocy takich itemków wewnątrz gry, które będzie można. Mechanizm będzie taki, że za realne pieniądze będziesz kupował od Blizzarda taki token i potem wewnątrz gry będziesz go mógł wystawić na auction house i ktoś go będzie mógł od ciebie kupić za golda. To takie rozwiązanie już funkcjonowało od dawna w wielu innych MMO, między innymi w Super Mega, o Jezu, mój Boże, życia nie starczy, żeby w to zagrać, EVE Online. Tam to chyba funkcjonowało od początku, jeżeli dobrze pamiętam. Więc w tej chwili, przynajmniej wkrótce, będzie możliwość opłacania abonamentu przy pomocy właśnie golda z gry. Jeżeli będziecie chińskimi farmerami golda, no to wtedy będziecie mogli prawdopodobnie to w ten sposób grać. Ile to będzie na złotówki? Coś jakieś 60-70 zł w goldach, w tysiącach. Tak prognozujemy ceny w okolicach od 8 do 15 tak naprawdę, bo póki co tego nie ma, to jest jeszcze ciężko powiedzieć. Sama gra, ile kosztuje w sklepie, to jest wersja pudełkowa, czytaj kupujecie klucz, to jest wydatek rzędu, nie wiem, 100 zł powiedzmy, ponieważ na obecną chwilę wygląda to tak, że możecie ściągnąć klienta ze wszystkimi dodatkami, nie jestem pewien. Na pewno możecie ściągnąć klienta aż do Mists of Pandaria, chyba, gdzie dostajecie tam 10-dniowego triala, żeby sobie pograć na Mists of Pandaria i później musicie ewentualnie doładować grę, żeby grać dalej. No i wiadomo, to dodatek to jest tam kolejne te 100 zł. Jeżeli kupujecie edycję kolekcjonerską bądź tak zwane battle chesty, to tutaj ciężko mi powiedzieć, bo ja się tym nie za bardzo interesuję, ale dostajecie po prostu pudełko, w którym zawarte są wszystkie dodatki od początku WoWa do końca, plus jeszcze jakiś kubeczek, koszulka, podkładka pod myszkę, bryloczek, cokolwiek tam się jeszcze będzie znajdowało, musicie sobie po prostu sprawdzić. Polecam jakieś sklepy internetowe, nie wiem, na gram.pl na przykład, albo na Empiku. No a Empik to jest w sumie za drogi, tam przepłacicie troszkę za to, ale myślę, że bez problemu jesteście w stanie znaleźć, ile to będzie kosztowało, ile was to wyniesie. W razie pytań możecie pisać. No i ostatnie pytanie na dzisiaj od Czecha. Na jakim TS-ie będziesz teraz przesiadywał, jak TS Husiek padł? Wesołych świąt. <laughs> To już trochę nieaktualne, święta były dawno temu. I podwójnie nieaktualne, ponieważ TeamSpeak Huśka już padł, ale wrócił, bo tam posprzątali go, coś podobno z licencją było nie tak. W każdym razie wrócił, jest, czasem tam się będę pojawiał jak zwykle.
SafeMod chyba stracił jeden kanał i teraz się zrobiło strasznie ciasno u niego na kanale, więc <laughs> to jest jeszcze kwestia, zobaczymy, o ile będę miał czas. Więc jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, które chcielibyście mi zadać, żeby się pojawiły w jakimś Q&A w bliżej nieokreślonej przyszłości, jak najbardziej piszcie. No, ten odcinek się, tak jak powiedziałem, pojawia, bo prawdopodobnie nie miałem czasu nagrać nic więcej. I myślę, że co, zamknęliśmy się w 15 minutach. Jeżeli będziecie chcieli naprawdę jeszcze jakieś sprostowanie, jeszcze więcej pytań zadać, żebym odpowiedział głosowo, wtedy piszcie pod tym Q&A bądź pod odcinkami, ja to się postaram jakoś zgrupować. Ja wiem, że to jest tak trochę bez sensu, bo wyświetleń niewiele na kanale, widzów niewiele, to ma ręce i nogi, kiedy jest 10 tysięcy pytań, a nie 10 pytań, ale myślę, że jak na pierwszy raz poszło i tak nie najgorzej. Jeszcze będę musiał popracować prawdopodobnie nad formułą, jakąś czołówkę tutaj wrzucić, splash, ojej, splash screena muszę popełnić, a tymczasem to już wszystko w tym Q&A. Do zobaczenia następnym razem bądź w kolejnych odcinkach z serii na kanale Sześciennej Geometrii. Cześć!